Ułaskawieni politycy PiS wyszli na wolność. Są pierwsze reakcje. Krótko po godzinie 21 Mariusz Kamiński oraz Maciej Wąsik opuścili zakłady karne. Panie Tusk, panie Hołownia, panie Bodnar, nie o jeden, a o dwa mosty za daleko. Posłowie Kamiński i Wąsik wolni. Zwycięża Prawo i Sprawiedliwość, napisał w mediach społecznościowych europoseł PiS Bogdan Rzońca. Z kolei podsekretarz stanu w KPRM zastanawia się, gdzie ułaskawieni politycy znajdą zatrudnienie. Mariusz Kamiński oraz Maciej Wąsik zostali ułaskawieni przez prezydenta przed godziną 18 we wtorek. 3 godziny później politycy PiS wyszli na wolność, a przed zakładami karnymi witały ich rodziny, partyjni koledzy oraz zwolennicy. Więźniowie polityczni są na wolności, ogłosiła na portalu X, dawniej Twitter, Anna Milczanowska, PiS. Zdjęcie sprzed więzienia w Przytułach Starych zamieściła Anita Czerwińska. Wiele dni czekaliśmy pod tym oknem. Światło zgaszone, Maciej na wolności. Napisała posłanka PiS. Panie Tusk, panie Hołownia, panie Bodnar, nie o jeden, a o dwa mosty za daleko. Posłowie Kamiński i Wąsik wolni. Zwycięża Prawo i Sprawiedliwość, stwierdził europoseł PiS Bogdan Rzońca. Z kolei Beata Szydło krótko po uwolnieniu Kamińskiego i Wąsika odpowiedziała na wpis Donalda Tuska. Tusk upaja się nazywaniem przestępcami ludzi, którzy zatrzymali korupcję w Polsce i stali się za to celem politycznej zemsty. To małe, ale małość jest typowa dla Tuska, oceniła była premier, Kamiński i Wąsik na wolności. Nie wiedzą, że sami sobie bat kręcą, zupełnie inaczej sprawę widzą rywale polityczni PiS. Ułaskawieni przestępcy zostaną doradcami prezydenta czy prezesa NBP? Zastanawiała się publicznie Agnieszka Rucińska, podsekretarz stanu w KPRM. Na inny aspekt uwagę zwrócił szef gabinetu politycznego ministra sprawiedliwości. Nigdy nie pozwoliłbym sobie na śpiewanie hymnu Polski na przywitanie przestępców, którzy skrzywdzili ludzi i ponieśli za to karę, opuszczających zakład karny.
Dla mnie to była dziś wstrząsająca scena. Trudno będzie z tym zasnąć, napisał Krzysztof Dobis. W sumie to nie wiedzą, że sami sobie bat kręcą, ocenił Janusz Palikot, przedsiębiorca w przyszłości związany z Platformą Obywatelską. Kamiński i Wąsik bohaterami. Prezydent Duda, PiS odwracają pojęcie bohatera. Cynicznie i świadomie kłamią, bo potrzebują politycznego paliwa. Wzorzec kłamstwa smoleńskiego analizował Ryszard Brejza.